W Miejskiej Górce po raz kolejny odbył się Powiatowy Dzień Integracji, zorganizowany przez Powiatowe Centrum Pomocy w Rawiczu oraz Gminę Miejska Górka.
Witam Państwa bardzo serdecznie na Powiatowym Dniu Integracji. Jest to pierwszy raz w takiej formule y, od, y, Dzień Integracji. Do tej pory były one w nieco innych formułach, w mniejszym gronie. Natomiast uważamy, że integracja powinna nie dotyczyć tylko organizacji zrzeszających osoby niepełnosprawne, ale wszystkich chętnych, którzy chcą się z nami łączyć. Dlatego bardzo serdecznie Państwa witam wszystkich na Powiatowym Dniu Integracji. Oddaję głos.
Tak po kolei zajmiemy głos. Ja również bardzo serdecznie witam wszystkich uczestników dzisiejszego dnia tutaj w Miejskiej Górce. Pani prezes wymieniła jakby cel dzisiejszego spotkania. Ja chciałbym bardzo serdecznie również podziękować pani prezes za przygotowanie dzisiejszego wydarzenia tutaj w Miejskiej Górce.
Dzień dobry, ja również chciałem wszystkich Państwa serdecznie powitać, przywitać i nie ukrywam, że bardzo się cieszę, że po takiej przerwie spowodowanej różnymi okolicznościami spotykamy się w tak licznym gronie i dzisiaj wchodząc tutaj do Państwa, naprawdę to zresztą słychać, tak? Cały czas trwa gwar rozmów, roześmiane twarze, więc to pokazuje, jak taki dzień jest potrzebny, jak to miło, że mogliśmy się spotkać w tak szerokim gronie, a jest nas pewnie ponad pięćset osób, więc to już naprawdę, naprawdę jest duże wydarzenie. Ja bardzo się cieszę, chciałem podziękować tutaj zarówno pani kierownik, pani e, Ani Hejduckiej oraz panu burmistrzowi, którzy pomogli w organizacji Powiatowego Dnia, bo tak naprawdę współorganizują go. Pan burmistrz jest gospodarzem. Witam również wszystkich burmistrzów, bo mamy tutaj przedstawicieli wszystkich gmin powiatu rawickiego, więc naprawdę jest to Powiatowy Dzień Integracji Osób Niepełnosprawnych.
Szanowni Państwo, dwunasty Powiatowy Dzień Integracji
Uważamy za
Uważamy za
otwarty.
otwarty!
Dziękujemy bardzo.
Był przegląd twórczości osób niepełnosprawnych powiatu rawickiego. Były piosenki, tańce, zespoły ludowe, słowem dużo dobrej zabawy dla wszystkich.
Czasem pada albo siąpi deszcz, kapuśniak, zimna grzawka, psia pogoda nieprzyjemna.
Podoba mi się kominiarz Antoś, żeby go spotkać, o może spraw. Taki jest piękny w swoim cylindrze. Jest taka dziewczyna, która da tylko nie swój cały mały świat. I potrafi tak to zrobić, że ze szczęścia coś się robi człowiekowi takiemu jak ja.
Said, take me home. I said, no, Perignon. You said, no, no, no. I said, no, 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 no. No, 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 no.
Just feeling I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart.
Minister Marlena Maląg wręczyła medale osobom zasłużonym w niesieniu pomocy niepełnosprawnym.
Mieliśmy już oficjalne rozpoczęcie naszego wydarzenia, naszego Powiatowego Dnia Integracji, ale e, chcieliśmy jeszcze raz bardzo serdecznie powitać z nami panią minister rodziny i polityki społecznej, panią Marlenę Maląg, która, która zapowiedziała właśnie dzisiejszą swoją wizytę. Będziemy mieli jeszcze pewną niespodziankę związaną też e, z wizytą pani minister, ale o tym może za chwilę.
Szanowni Państwo, nadanie przez ministra rodziny i polityki społecznej odznaki honorowej jest wyrazem uznania dla aktywnej, pełnej zaangażowania i oddania postawy wyróżnionego, za niestrudzoną pracę u podstaw, kształtowanie młodych charakterów, pokazywanie własnym przykładem, jak można rozwijać swoje pasje i zainteresowania oraz kompleksową pomoc dzieciom. W dniu dzisiejszym odznakę honorową Meritus Pro Familia otrzymują państwo Honorata i Dominik Jasińscy. W dniu dzisiejszym odznakę honorową Primus in Agento otrzymują pani Elżbieta Łakoma za pełną oddania pracę na rzecz lokalnej społeczności oraz za wkład w działania mające na celu podnoszenie jakości życia mieszkańców, także tych najmłodszych, oraz zainicjowanie wydarzeń rozrywkowo-kulturalnych. Proszę o wystąpienie. Pani Sabina Szlachetka-Antersz za niestrudzoną pracę społeczną, propagowanie i upowszechnianie własnym przykładem idei pomocy osobom pozostającym w potrzebie, a także za aktywizowanie środowisk lokalnych. Proszę o wystąpienie.
Pani Anna Hajducka za wieloletnią pełną oddania pracę na rzecz pobudzania aktywności społecznej oraz aktywną działalność w środowisku osób z niepełnosprawnościami. Proszę o wystąpienie. Pani Iwona Tuszyńska-Wałkiewicz za wybitne zasługi w działalności na rzecz osób potrzebujących pomocy, a także za pracę na rzecz podnoszenia jakości rozwiązań szeroko pojętej polityki społecznej, skupiające się na potencjale człowieka i jego potrzeb. Proszę o wystąpienie. Pan Artur Jankowski za zaangażowanie w, roz- w rozwój metodyki pomocowej.
Ja w imieniu wszystkich odznaczonych chciałam bardzo serdecznie podziękować za docenienie naszej pracy, ale to nie jest tylko nasza praca, to jest praca wielu, wielu z Was, za co Wam serdecznie dziękuję, a Pani Minister za wyróżnienie nas.
Ponad pięćset osób bawiło się śmiało i integrowało w Miejskiej Górce.
Bardzo się cieszę, że po przerwie spowodowanej różnymi okolicznościami udało nam się w tym roku zorganizować Powiatowy Dzień Integracji. Tutaj serdeczne podziękowania należą się przede wszystkim warsztatom terapii zajęciowej w Miejskiej Górce pani Anie Hejduckiej i pani Iwonie Hejduckiej, które miały największy wkład w przygotowanie tego, również Gminie Miejska Górka, która jest tutaj gospodarzem miejsca, ale też Powiatowemu Centrum Pomocy Rodzinie, które również włączyło się w organizację tego właśnie dnia. Dzień Integracji Osób Niepełnosprawnych, Dzień Integracji to jest taki właśnie dzień, w którym spotykają się organizacje, stowarzyszenia, które skupiają osoby niepełnosprawne czy z niepełnosprawnościami. I jest to dla nich okazja do wzajemnych spotkań, rozmów, ale też przede wszystkim radości. Występują, oglądają się, mają też okazję spotkać się i to jest na pewno dla nich bardzo miły dzień i o to właśnie chodziło. Bardzo się cieszymy, że po tej przerwie wróciliśmy na mapę powiatu z tym wydarzeniem.